Cześć, witajcie w kolejnym odcinku po długiej nieobecności. Bardzo cieszę się, że się ponownie widzimy i przede wszystkim chcę bardzo powitać nowe osoby, które dołączyły tutaj w czasie mojej nieobecności, a osobom, które są ze mną od samego początku, czy już od dłuższego czasu. Chcę też podziękować, że nadal tutaj jesteście, że zaglądacie i podziękować Wam za cierpliwość. Wiem, że <laughs> bardzo długo mnie tutaj nie było, ale niestety miałem mnóstwo obowiązków, z jednej strony związanych z obecną sytuacją, z drugiej strony były to obowiązki związane z moimi studiami, ale chcę Was poinformować, że udało mi się skończyć moją pracę, którą pisałem o lasach w szkle, o której też wspominałem w którymś albo w kilku z poprzednich odcinków i postanowiłem, że na okrągłe 1000 subskrybentów nagram Wam obiecany odcinek o lasach w szkle i wyjaśnię wszystko tak jak mówiłem, pokażę, czym zajmowałem się przez ostatnie ponad 12 miesięcy i nad czym pracowałem, i wiem, że dużo z Was, osób oglądających, było zainteresowane odcinkiem z lasami w szkle w roli głównej, także chcę zobowiązać się tutaj przed Wami, że taki odcinek powstanie i robię to też z drugiej strony po to, żeby zmotywować się jednocześnie, żeby taki odcinek dla Was powstał jako podziękowanie i jako nagroda. Czas mojej nieobecności, tak jak już wspominałem, związany był niestety głównie z rzeczami, które nie dotyczą tego kanału zbyt bezpośrednio, ale z drugiej strony na bieżąco zapisywałem sobie myśli, inspiracje i pomysły dotyczące kontentu na tym kanale i pomyślałem, że byłoby fajnie, byłoby to wzbogacenie dla tego kanału, gdybyście ze swojej strony, w miarę oczywiście możliwości czasowych, napisali, co interesuje Was odnośnie roślin, tematów z tym pokrewnych, tak żebym ja w formie odpowiedzi mógł po prostu zareagować swoimi filmami na Wasze potrzeby, pytania, życzenia i wątpliwości i tym podobne. Dlatego bardzo bym się ucieszył, gdybyście zostawili pod tym filmem komentarz w formie pytania, wskazówki czy czegokolwiek, co Wam leży na sercu. I ja postaram się w kolejnych nagraniach uchwycić Wasze komentarze i po prostu na nie zareagować, tak żebyśmy po prostu ten content, który tutaj się pojawia, tworzyli też wspólnie, dlatego że no ja nie za bardzo <laughs> wiem, kto siedzi po drugiej stronie tego ekranu i nie wiem, czy jesteście osobami zaawansowanymi, czy interesują Was jakieś konkretne rośliny, jakieś konkretne zagadnienia, dlatego prośba zaraz na samym początku, żeby pojawiło się coś od Was w komentarzach i ja na pewno się do tego jakoś ustosunkuję i dam Wam znać w kolejnych nagraniach.
Ok, przejdźmy teraz do konkretów. Otóż postanowiłem, że postaram się czas mojej nieobecności w jakimś stopniu spróbować podsumować i postanowiłem, że zrobię dla Was update zimowy, czyli postaram się podsumować w kilku zdaniach okres zimowy, czyli to jest ten okres, przez który się nie widzieliśmy niestety. I zauważyłem, że ciężko jest podsumować kilka miesięcy w tak krótkim czasie trwania tego nagrania. Dlatego oczywiście nie uda mi się pokazać i powiedzieć Wam wszystkiego, ale wybrałem sobie takie najważniejsze wydarzenia i zapisałem sobie nawet najważniejsze punkty i spróbuję, żeby ten odcinek i wszystko, co powiem, było w miarę koherentne, ale bierzcie poprawkę na to, że nie da się po prostu wszystkiego chronologicznie też wymienić i uzasadnić, dlatego że no ja nie prowadzę żadnego pamiętnika roślinnego i trzeba też pamiętać o tym, że to, co dzieje się przy dość dużej ilości roślin, no nie jest chronologiczne i część rzeczy po prostu występuje jakby w jednym czasie i ma jakieś określone przyczyny i skutki, ale o tym postaram się Wam opowiedzieć za chwilę. No więc podsumowując okres zimowy, czyli okres mniej więcej 3-4 miesięcy, przyczynił się do tego, że musiałem pożegnać się niestety z około 20 do 30 roślin, które miałem jeszcze w okresie letnio-jesiennym. I należą do nich niestety monstera, gdzie mogłoby się wydawać, że jest to roślina po prostu nie do zabicia, ale niestety miałem już do czynienia z drobnym grzybem, który pojawił się późnym latem i starałem się go jakoś zwalczyć, ale niestety ten okres zimowy, gdzie roślina jest no, słabsza niż w okresie letnim, niestety przyczynił się do tego, że ona ostatecznie się poddała. Następną rośliną, która pożegnała się ze mną, jest Anturium. Należy też do tego zbioru Calathea. Monstera Monkey też niestety się pożegnała i Alocasia Zebrina oraz Alocasia Venti niestety nie pojawią się już <laughs> na tym kanale, przynajmniej w najbliższym czasie, dlatego że okres zimowy je wykończył niestety. Ja zdaję sobie z tego sprawę, że umieranie roślin w okresie zimowym, szczególnie jeżeli chodzi o wspomnianą już alokazję, nie jest niczym szczególnym, ale mówię o tym po to, żeby część z Was chociaż w jakiś sposób pocieszyć, że to zdarza się naprawdę wszystkim i no niestety nie zawsze mamy na to wpływ, ale jakby postanowiłem usiąść i zapisać sobie wnioski, konsekwencje, z czego wynika takie umieranie roślin. No i jednym z punktów, o którym pomyślałem, jest złe przygotowanie w okresie jesiennym i to jest okres, o którym mówię, odnosi się do powiedzmy początku października, między początkiem października a grudniem. No i to jest ten czas, gdzie tak naprawdę mamy ostatnie momenty na to, żeby te rośliny jakoś przygotować na okres zimowy i na przykład w moim przypadku było tak, że miałem jakąś część roślin, którą chciałem, ale niestety nie zdążyłem przesadzić do odpowiedniego substratu, do odpowiedniej ziemi, czy na przykład powiększyć doniczki, czy jak już widziałem, że dzieje mi się źle, no to po prostu gdzieś tam ten odpowiedni moment przegapiłem niestety, co doprowadziło do tego, że niestety te rośliny umarły w jakiejś części. Kolejnym punktem, o którym pomyślałem, który z mojej perspektywy mógł przyczynić się do śmierci roślin, jest zły stosunek podlewania, to znaczy mówię tutaj ponownie o tym okresie koniec września, początek października, kiedy gdzieś tam te temperatury zmieniają się z dnia na dzień, mamy czasami plus 20 stopni, a potem ta temperatura spada automatycznie do 11 stopni i to jest taki okres, gdzie no naprawdę trzeba mieć dobrą rękę do podlewania, bo czasami zdaje nam się, że jednak jesteśmy jeszcze w tej fazie letniej, podlewamy tak, jak robimy to latem, a roślina jest już tak naprawdę przestawiona na ten tryb zimowy i tak naprawdę nie potrzebuje aż tak dużo wody. No i po prostu ten moment, żeby ten moment uchwycić, to trzeba no, mieć już takie doświadczenie po prostu z roślinami i lepiej wydaje mi się teraz po tym czasie, żeby być oszczędnym już w okresie września, października i po prostu w tym momencie automatycznie przestawić się na taki okres zimowy i oszczędzać tą roślinę od nawożenia i od podlewania. Pamiętajmy, że wrzesień to również czas, kiedy światło słoneczne nie jest już tak bardzo intensywne, a dni stają się coraz bardziej krótsze. I to też odczuwają nasze rośliny. I no, tu jest ponownie tak jak w przypadku podlewania, trzeba dokładnie wychwycić ten moment, gdzie rośliny muszą być bardziej naświetlone, czyli rośliny, które stały oddalone od źródła światła, muszą zostać przestawione gdzieś bliżej źródła światła, czyli bardziej w kierunku okna, albo muszą po prostu zostać naświetlane. I to było w moim przypadku też tak, że no i jakby żyjemy z dnia na dzień i nie zawsze udaje nam się wychwycić ten moment i jakby spostrzec to, że te dni faktycznie są krótkie i no i w moim przypadku stało się tak, że ja bardzo długo czekałem, prawie chyba do listopada, żeby gdzieś te rośliny przybliżyć w kierunku okna i one tak długo niestety musiały cierpieć z braku światła, czy po prostu z ograniczonym źródłem światła dziennego.
Ale jakby rozwiązaniem po tym wszystkim, czy konsekwencją z tego jest to, że wydaje mi się, że warto rośliny już we wrześniu, na początku października najpóźniej, ustawić w takie wysepki obok siebie i to z dwóch powodów. Po pierwsze dlatego, że rośliny w skupiskach, to ja to nazywam to takimi wysepkami roślinnymi, czyli rośliny skupione obok siebie, mają możliwość wymieniać się wilgocią, czyli jak jedna roślina oddaje wilgoć, może ją pobrać druga, ta, która ma mniej i po prostu tworzy się taki obieg wody i te rośliny wymieniają się cennymi składnikami. Kolejnym i ostatnim już powodem, który zapisałem sobie i który wyciągam jako konsekwencję z okresu no, późno jesienno i zimowego, są szkodniki. I niestety jest tak, że nie tylko latem pojawia się bardzo duża ilość szkodników, ale musimy pamiętać o tym, że zima to też jest niestety okres, w którym szkodniki są aktywne i ja miałem w przypadku alokazji dość spory problem z wełnowcami, które udało mi się odkryć dość późno. Dość późno mam na myśli, że jedna alokazja niestety nie przeżyła tego napadu szkodników, z kolei drugą udało mi się odratować. Z trzech liści został mi jeden, ale udało mi się odratować to czyszcząc się po prostu, dezynfekując ją alkoholem i wydaje mi się, że jest to środek skuteczny. Podejrzewam, że niezbyt sympatyczny dla tej rośliny i niezbyt sympatyczny w kontakcie z liściem, ale szkodniki udało mi się jak najbardziej zwalczyć i póki co ta alokazja no jest dość ospała, ten liść wydaje się zwiędły, jednak nie ma żadnych plamek grzybowych czy tym podobnych, jest po prostu liściem no dość niestabilnym, ale myślę, że jeszcze się zregeneruje. Nie pokazuję Wam tutaj tej alokazji, dlatego że ona jest dość duża i no nieporadnie tak trzymać po prostu przed obiektywem taką wielką doniczkę i tego ogromnego liścia, ale myślę, że nadrobię to w przyszłości i jak już będę pewny, że ona na pewno przeżyje i że poskutkowała ta metoda ostatecznie, to jak najbardziej dam Wam znać. Do tej pory skupiliśmy się w głównej mierze na błędach, jakie udało mi się popełnić i jak podejrzewam, część z Was też może przypisać swojemu zachowaniu odnośnie roślin. Natomiast w kolejnym punkcie chciałbym skupić się na tym, jakie konsekwencje wyciągnąć i jakie wnioski wyciągnąć z okresu zimowego i jak zrobić to lepiej w przyszłym okresie zimowym, który no, czeka nas niestety nieubłaganie.
No więc tak jak już wspomniałem, bardzo dobrym rozwiązaniem i to na okres letni, jak i na zimowy uważam tak zwane przeze mnie wysepki roślinne, czyli ustawianie roślin w skupiskach, bo latem również mamy problem z dość suchym powietrzem i jest to jak najlepsza opcja, żeby rośliny wymieniały się po prostu nadmiarem wilgoci. Pozostając w temacie wilgoci, kolejnym sposobem, który pomoże nam uporać się chociaż po części z problemem suchego powietrza, jest ustawianie pojemników z wodą. Ja nagrałem na okres letni, na okres wakacyjny odcinek o tym, jak nawadniać rośliny podczas naszej nawet dwutygodniowej nieobecności, także zapraszam Was do zobaczenia sobie tego filmiku. No więc ja na okres zimowy postawiłem obok tych wysepek roślinnych pojemniki z wodą i powiem Wam, że była to super opcja, bo widziałem tak naprawdę z tygodnia na tydzień, jak ubywa z tych no dość dużych czasami pojemników szklanych z wodą wody i dało nawet się zauważyć w porównaniu z poprzednim rokiem, w którym tego nie zrobiłem, że powietrze naprawdę jest przyjemne i było to mniej więcej średnio 22 stopnie. I więc to dla roślin nie jest jakieś super wyzwanie, ale pamiętajmy o tym, że powietrze, które no, pochodzi z naszych grzejników i różnych form ogrzewań, jest po prostu suche i dla roślin nie jest to jakby najlepsza opcja, dlatego trzeba powietrze nawilżać. Ja zdecydowałem się kategorycznie, że nie będę już używać w przyszłości nawilżacza powietrza, którego używałem jeszcze w okresie letnim. Dlatego, że kupiłem taki nawilżacz powietrza, który niestety jest z ultradźwiękiem, co nie jest dobrą opcją dla zwierząt. Dlatego jak najszybciej się go pozbyłem i skupiłem się na tym, żeby po prostu rośliny nawadniać albo wrzącą wodą w garnku, która paruje i w ten sposób rośliny mogą pobierać sobie parę wodną, albo po prostu przez ustawianie naczyń z wodą, która też paruje, jednak nie w tak szybkim tempie jak w przypadku pary wodnej z wody, która jest zagotowana. Ostatnim punktem, jak uniknąć w przyszłości czy w przyszłym sezonie zimowym przykrych konsekwencji i niechcianego umierania roślin, to jest po prostu zaprzestanie kupowania roślin w okresie jesienno-zimowym. I pamiętajmy o tym, tak jak już wspominałem, jest to okres, w którym temperatury obniżają się z dnia na dzień, no i to spotyka też rośliny. I pamiętajmy, że rośliny, które my kupujemy w kwiaciarni, one muszą jakoś do tych kwiaciarni dojechać. One w większej mierze transportowane są z dalekich odległości i nie wiem dokładnie, ale wydaje mi się, że raczej nie zważa się na to, żeby te rośliny były ogrzewane podczas długogodzinnego albo nawet kilkudniowego transportu, więc jakby one trafiając do kwiaciarni nie miały dość długo dostępu do światła, I również wystawione były na zimno, dlatego trafiają do kwiaciarni na regały już osłabione i być może nawet przemarznięte, dlatego proponuję po prostu powstrzymać się od kupowania na okres jesienno-zimowy roślin. Sprawa ma się podobnie również z zamawianiem roślin przez internet w tym okresie, no dlatego, że nie każda firma jakby uważa na to, żeby roślina miała jakąś grzałkę w paczce i no jeżeli mamy szczęście, no to roślina trafi w dni, kiedy temperatura jest na plusie, a jeżeli mamy trochę mniej szczęścia, no to może zdarzyć się tak, że po prostu ta roślina przyjdzie do nas przemarznięta i wiem od wielu osób, że takie przypadki miały miejsce i dlatego proponuję i apeluję, żeby po prostu wstrzymać się na ten okres z kupowaniem roślin, no bo jakby prawdopodobieństwo, że ta roślina nam nie przeżyje, jest dość duża i tak zdarzyło się w moim przypadku i wiem, tak jak już wspominałem, z wielu innych doświadczeń, z doświadczeń innych osób, że tak się może zdarzyć, dlatego proponuję odczekać do okresu wiosennego. Niestety nie udało mi się ani sfotografować, ani nagrać umierających roślin, ale myślę, że nie ma też takiej potrzeby, żeby pokazywać takie smutne obrazki. Każdy z Was wie, jak wygląda umierająca czy po prostu zwiędła roślina. Dlatego postanowiłem, że na sam koniec pokażę Wam rośliny, które trochę mnie zaskoczyły, a z drugiej strony, których byłem pewny, że okres zimowy przetrwają i na pierwszy ogień leci anturiumclarinervium. No i pewnie sobie myślicie, tak jak tutaj widać, że w sumie nie ma się czym szczycić, ale z drugiej strony jestem zadowolony, bo w przypadku tej rośliny była taka sytuacja, że jest to jedna z tych, której ja nie zdążyłem niestety przed okresem zimowym przesadzić i ona miała tak naprawdę odpowiedni substrat. Jest to ziemia do orchidei, w miarę przepuszczalna, zmieszana z perlitem. Jednak wyciągam wnioski po długim czasie i problem w tej ziemi był taki, że ona po prostu nie była wystarczająco przepuszczalna, czyli ona była po prostu zbyt zbita i zbyt otulała korzeń tego anturium, ale mimo to udało mi się zapobiec całkowitemu obumarciu tej rośliny i po prostu wycinałem tutaj jakieś ślady grzyba i te liście, które miały być sercami, wyglądają teraz w ten sposób, jak trochę dziwne figury geometryczne, ale z drugiej strony w okresie zimowym wyrósł ten piękny liść, który jest w tym momencie najwyższym i najdłuższym i najładniejszym liściem z pozostałej trójki. Dlaczego jestem zadowolony z efektów, że ona po prostu przetrwała ten okres i Udało mi się akurat w jej przypadku wybrać odpowiednie miejsce postoju na ten czas ostatnich kilku miesięcy i ona też była doświetlana kilka razy w tygodniu lampą i ja robiłem to zawsze tak, że nastawiałem timer w lampie naświetleniowej na czas, kiedy zbliżał się już wieczór, czyli gdzieś mniej więcej między 16 a 17 i chodziło tutaj po prostu o to, żeby przedłużyć jakby okres naświetlenia tej rośliny, a nie na przykład włączać roślinę na sam noc, kiedy ona już między godziną powiedzmy 16 a 23 miała okres spokoju i no powiedzmy sobie, przekładając na życie ludzkie, kładał się spać i po prostu w momencie, kiedy lampa się zapala, ona wznawia wtedy ten proces pracy, pracuje na wysokich obrotach i żeby po prostu rośliny w ten sposób nie nadwyrężać, warto jest, kiedy decydujemy się naświetlać rośliny w tym okresie, żeby po prostu naświetlanie rozpocząć w momencie, kiedy no, słońce jest krótko przed zachodem, tak żeby wydłużyć ten proces naświetlania i wspomóc też tym samym proces fotosyntezy. Kolejną perełką, z której jestem dość dumny i zadowolony, jeżeli chodzi o okres zimowy, to jest to strelicja, która była dużo mniejsza w okresie jeszcze letnim. No i ona jest bardzo stabilna, pojawiają się w tym momencie dwa nowe listki, nie wiem, tutaj to dokładnie zobaczycie, ale no te listki powiem Wam, że są bardzo mozolne i one pojawiły się już w okresie grudnia, podejrzewam, i tak się powoli, powoli wykluwają, ale widzę, że teraz nabrały tempa w okresie wiosennym i już niedługo będę mógł się cieszyć nowymi listkami. No i akurat tutaj nie popełniłem błędu, jak w przypadku roślin, o których wspominałem, które umarły i udało mi się jeszcze przesadzić w okresie, z tego co pamiętam, września, października do mieszanki perlitu, keramzytu i po prostu zwykłej ziemi, także to posłużyło tej strelicji jak najlepiej i ona też stała całą zimę na oknie, w pomieszczeniu, które nie było ogrzewane, ale starałem się podlewać ją odpowiednio, tak jak to robiłem w okresie letnim, czyli nie za dużo, ale też starałem się, żeby było to systematycznie oraz była nawadniana również parą wodną z pojemników, które były ustawione na roślinnej wysepce. No i tutaj wydaje mi się, że nie ma zbytniego zaskoczenia, to jest aloe vera, która była pojedynczym pękiem w doniczce, tym, który stał się teraz bardzo duży, bo myślę, że ta część, którą tutaj widzicie, ona pojawiła się w okresie od listopada do kwietnia. No i tutaj są malutkie dzieciaczki, które były Których nie było naprawdę widać jeszcze we wrześniu, w październiku i one wyglądają tak. Niedługo będę musiał je po prostu oderwać, bo one tutaj nie mają za bardzo przyczepności, po prostu wstawić je do wody i ukorzenić. Myślę, że w tym przypadku również zaskoczenia brak. Jest to epipremnum, które jest super, wije się, dostaje co chwilę nowe listki. Ja już nie mogłem się powstrzymać i myślę, że z początkiem lutego odciąłem od niej pierwsze zaszczepki, czyli po prostu ten ogonek, który tutaj był już długi i w miejscu, w którym ona stoi, no niestety nie pasowało to i przeszkadzało bardzo, dlatego zdecydowałem się skrócić ją i ona dostaje od tego czasu też już nowe listki, bo ten pojawił się jakoś w niedalekim czasie, myślę, że z 4 tygodnie temu i wygląda już w ten sposób, więc będę na pewno się chwalić też zaszczepkami i powiem Wam w najbliższym czasie, jak je ukorzeniam i jak udaje mi się przyspieszyć proces ukorzeniania, także bądźcie czujni. Przed Wami Ceropegia Woodii, tak się prezentuje. Jest to jedna z dwóch, które miałem od okresu wiosenno-letniego zeszłego roku i jest to jedna z dwóch, która przeżyła i ona w okresie zimowym wypuszczała tak naprawdę systematycznie nowe listki. No i ta druga, która niestety była no sporo dalej oddalona, myślę, że z 1,5 metra dalej oddalona od tej doniczki, czyli miała przez to mniejszy dostęp do światła. Ona niestety uschła i po prostu kompletnie się wykończyła. Ja myślałem, że jeszcze ocuci się przed końcem zimy, ale niestety widziałem już, że nie ma żadnej szansy na to, żeby coś się z nią jeszcze stało, dlatego zdecydowałem się ją wyrzucić, ale tej dzieje się jak najbardziej dobrze, mimo że tak naprawdę pielęgnacja była dokładnie taka sama, podlewałem je w te same dni, taką samą ilością wody, doniczka była dokładnie taka sama, ale jednak 1,5 metra dalej od źródła światła zrobiło swoje, także cieszę się, że chociaż mam tam jedną i na razie musi wystarczyć. Moja przygoda ze Scindapsus pictus zaczęła się dość późno i było to, z tego co pamiętam, pod koniec lata i tak naprawdę nie zaufałem za bardzo tej roślinie. Myślałem, że jest to po prostu taka sezonówka, która wykończy się zaraz po kilku tygodniach, ale zaskoczyło mnie bardzo, że ona rozwinęła się naprawdę super podczas okresu zimowego i z tej rośliny, którą widzicie teraz w tym stanie i w tej wielkości, udało mi się w ciągu ostatnich tygodni skrócić ją czterokrotnie, także porobiłem zaszczepki i metoda, w której je ukorzeniam, będzie do Waszej dyspozycji, myślę, że w najbliższych tygodniach, jeżeli jesteście zainteresowani czy zainteresowane, żebym nagrał o tym film, to dajcie koniecznie znać, ale Jest to roślina, która no, jest moim sporym zaskoczeniem tej zimy i bardzo się cieszę, że ją mam i powiem Wam, że jest to jedna z roślin, której nie udało mi się przesadzić przed zimą i ona jest nadal w ziemi takiej no, mało wartościowej, ziemi produkcyjnej. Jest to jakaś taka mieszanka taniego kokosu, ale no, wydaje się póki co odpowiednia dla tej rośliny, dlatego zdecydowałem się, że zostawię ją w takim stanie póki co, bo wygląda naprawdę super. Epipremnum pinnatum. No, to jest też moje kolejne spore zaskoczenie, bo ona jest tak wytrzymałą rośliną i ja miałem już kilka podejść z tym Epipremnum w zeszłym roku i umierała mi kilka sadzonek, ale myślę, że spowodowane było to tym, że one po prostu były już w mizernym stanie w momencie, w którym je kupiłem, a tutaj akurat miałem szczęście i rozmnażałem je jeszcze przed rozpoczęciem zimy i robiłem kilka sadzonek z tego, tak żeby zabezpieczyć ją w momencie, kiedy na przykład jedna umrze, żeby mieć po prostu chociaż jakąś część tego, bo bardzo, bardzo mi się podoba i jest to jakaś taka forma wariegacji, która no jakoś mnie zachwyciła i też przetrwała zimę i to jest też roślina, którą skracałem już z niecierpliwości, myślę, że pod koniec stycznia i tutaj widać, że pojawiają się już nowe listki, które są dość ciemne i te wybarwienia białe myślę, że powstaną w jakimś najbliższym czasie, ale no rozwija się niesamowicie i jestem bardzo zadowolony z niej i to jest też roślina, która stała na wysepce z innymi roślinami, także myślę, że to też dobrze jej zrobiło. Moja bateria w aparacie niestety jest prawie na wykończeniu, dlatego podsumowując, dzisiaj opowiedziałem Wam o tym, jakie są ewentualne przyczyny umierania roślin w okresie zimowym i starałem się też na tej podstawie wyciągnąć konsekwencje, jak poradzić sobie z problemami, czy jak uniknąć problemów w okresie zimowym poprzez na przykład odpowiednie przystosowanie czy przygotowanie roślin jeszcze w okresie wczesnojesiennym, żeby po prostu zwiększyć prawdopodobieństwo tego, że rośliny w okresie zimowym nie będą umierały aż tak dużej ilości. Mam nadzieję, że podobało Wam się takie podsumowanie. Zrobię chętnie podobny projekt w okresie wiosennym, jeżeli macie na to ochotę. Dajcie koniecznie znać, jaka była Wasza roślinna zima, co było Waszym zaskoczeniem, jakie rośliny okazały się kompletną porażką i jeżeli macie jakieś wskazówki, które zmierzają w tym kierunku, to dajcie koniecznie znać, tak żeby osoby, które oglądają to wideo, mogły sobie zobaczyć czy przeczytać komentarze i podzielcie się swoją wiedzą na temat przygotowywania roślin na okres zimowy. Ja Wam życzę wszystkiego dobrego, trzymajcie się, dbajcie o rośliny, dbajcie o siebie. Do zobaczenia ponownie, cześć!